Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam lokalizację oraz zadania, jakie można wykonać od szmacianki w Fortnite. Szmacianka zlokalizowana jest w okolicach karkołomnego kina. O tutaj. Aby wykonać pierwszy szary etap, musimy kupić przedmiot leczący osłonę z lekomatu. Lokalizacje lekomatów zaznaczone są na mapie. Aby wykonać drugi zielony etap, należy użyć małej mikstury osłony oraz ryby leczącej osłonę. To zadanie nie jest trudne, więc każdy powinien poradzić sobie z nim bez problemu. Trzeci, niebieski etap jest bardzo prosty i aby go wykonać, wystarczy zebrać kamień z kamieni znajdujących się w uboczu. Aby wykonać czwarty, epicki etap, trzeba użyć przedmiotu leczącego osłonę w uboczu, a więc na przykład miksturę osłony. Natomiast, aby wykonać piąty, legendarny etap, musimy odnieść obrażenia od wrogiego gracza i nie zginąć. Można spróbować wykonać to zadanie na przykład na zwierzętach lub strażnikach U R, a jeśli to nie zadziała, to niestety będziemy musieli poszukać innych graczy. Powodzenia! Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki, cześć!